Dzień dobry Państwu. Jestem Wassim Ibrahim, kompozytor, muzyk, dyrygent z Syrii, krakowski ambasador wielokulturowości. Mam zaszczyt dzisiaj też spotkać się w ramach programu Otwarty Kraków i pokazujemy Kraków jako piękne miasto po prostu. Zawsze porozmawiamy o kulturze, o muzyce, o sztuce i tak dalej, ale wszyscy wiemy, zawsze kultura zaczyna z kuchni czasami. Dzisiaj mamy gość, to dla mnie jakiś specjalny gość, z powodu jesteśmy z Syrii. Jestem z Damaszku i Ali jest z Aleppo. Mieszkaliśmy tutaj w Krakowie wszyscy, kiedy chcemy hummus, kiedy chcemy falafel, od razu jemy coś w Mazai lub w Sham, falafel. I dzisiaj mamy zaszczyt, jeśli Ali z nami. Dzień dobry, Ali.
Dzień dobry i dzień dobry Państwa również.
<laughs> Kim jesteś, Ali?
Jestem Ali Hanki, jestem jako pół Polakiem, pół Syryjczyk. Mieszkam w Krakowie od 5 lat i otwierałem swoją działalność.
Dlaczego Kraków, Ali?
Powiem szczerze, tak na początek nie miałem celu Kraków, ale jak byłem w Krakowie, to bardzo mi się spodobało i spodobało mi to, że wszyscy tutaj trzymają razem. Czyli jak otwierałem pierwszy mój punkt w Krakowie, to bardzo szybko ludzie widzieli u nas i dzięki temu ta informacja, która jest na Facebook, której wszyscy trzymają razem jako rodzinę, uważam, to mogłem się rozwijać w Krakowie dużo lepiej niż na przykład w Warszawie, bo w Warszawie tam mieszkałem też dosyć długo, ale nie jest tak jak w Krakowie.
Jak możesz powiedzieć nam, jaka reakcja, to jest kuchnia z Syrii lub z Libanu lub może z Bliskiego Wschodu? Jaka reakcja, jak ludzie, oni mają relację z, na przykład kiedy ja uwielbiam hummus i falafel, ale nie wiem w jaki sposób.
Ludzie w Krakowie też to bardzo uwielbiają I dlatego przychodzili do nas i teraz zaczęło się tak być bardzo popularny ten hummus i falafel na całej Polski, nawet w każdym sklepie teraz znajdziesz hummus i znajdziesz falafela. Ludzie po prostu to uwielbiali. To jest taka prosta, podstawowa jedzenia, które ludzie ją kochają. Nie wiem, jak mam to tłumaczyć, ale lubią to.
Jak Ali, jesteś pół Polak, pół <laughs> Syryjczyk.
Pół Syryjczyk, tak właśnie, jestem jako pół Polakiem, pół Syryjczyk.
Jak twój działalności w Krakowie czujesz, to jest jakie naprawdę ciężko było lub naprawdę to miasto, które jest otwarte faktycznie dla innych?
Uważam, tu w Krakowie jest bardzo otwarte miasto. Nawet nigdy nie miałem takiej sytuacji, że czułem, że źle potraktowany na przykład przez kogoś jako raszyst albo w takim sposobem, bo to jest takie bardzo otwarte miasto. Jest bardzo dużo kulturowo. I to mi się podoba w Krakowie właśnie.
Jak byś zaprosić lub zachęcił innych obcokrajowców do zamieszkania w Krakowie? Może nie tylko w celu jaki kultura z kuchni, też w całość. Jak jesteś Syryjczykiem, mieszkasz w Krakowie, w jaki sposób możemy zaprosić ludzi do Krakowa?
Powiem szczerze, nie wiem w jakim sposobem, ale polecam im, żeby przyjechali do tej Krakowa i zobaczyli, jak się zmieniło ostatnie kilka lat, bo pamiętam, bo tu w Polsce też mieszkam długo, byłem kiedyś w Krakowie. Uważam, teraz dużo lepiej się rozwija i dużo lepiej idzie do przodu, czyli warto tutaj przyjść i zobaczyć, co się dzieje w tej Krakowie. Tylko tyle mogę powiedzieć.
Bardzo dziękuję, Ali, za czas, za piękne spotkanie.
Również bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo Państwu. Faktycznie w Krakowie możemy jeść kiełbasa i musimy jeść bigos i musimy pierogi oraz falafel oraz hummus i nie tylko. Dziękuję bardzo i do widzenia.
Do widzenia i dziękuję bardzo uprzejmie również.